Moje ostatnie filmy, które zamieszczałem, wywołały falę donosów jakiejś wełnianej istoty z żądaniem ukarania mnie przez gminę Głuszycę straszną jakąś karą. Słuchajcie, no powiem wam, że dane tej osoby na pewno poznacie. Te dane ja ujawnię oficjalnie i powiem wam, że to nie chodzi o Sidora. Wełniana istota posługuje się, po prostu wysługuje się Sidorem, ale w każdym bądź razie jak tylko będę miał potwierdzenie, że to jest ta osoba, która złożyła na mnie dziesiątki donosów, między innymi do pani burmistrz w Mielnie, że no inaczej, mam znajomego w Mielnie, pracuję akurat w magistracie, że jakiś tam wełniak zadzwonił, napisał pismo, że oczerniłem panią burmistrz, że pani burmistrz załadowała prosiaka, znaczy dzika, do klatki, tą klatkę na taczkę. 7 lat temu czy 8 lat temu wywiozła tego dzika na plażę i wypuściła, stąd ta afera. Także jestem daleki od takich rzeczy, ale po prostu dzisiaj, nawet wczoraj rozmowy tu w Głuszycy, żeby jakoś pohamować takie osoby, no nie da się. W każdym bądź razie oficjalnie mówię, wełniana istoto, że w momencie, kiedy twoje dane osobowe będę miał na 100% potwierdzenie, że to ty, na pewno je zamieszczę w internecie. I wtedy poznacie kolejną wełnianą istotę, która dzisiaj, gdybym użył słowa, jest strażnikiem, jest powiernikiem osób, które wykorzystały Sidora, wykorzystywały inne osoby, nie będzie nadużyciem. Także trzymaj się zdrowo, donoś dalej, pisz dalej. A, masz pozdrowienia ze Sztutowa z obozu. Ze słowami, kiedy ten debil się od nas odczepi. Także możesz sobie dalej dzwonić, możesz sobie pisać. To jest tak na wstępie. Ostatnie filmy, te, które nagrałem na temat właśnie wody Głuszycy. Dzisiaj osoby, które są w temacie, wiedzą, że ruszyły prace, ruszyły inwestycje. Dokładnie w linii prostej są odkopywane instalacje właśnie poniemieckie z lat 40., 30. Jest podłączany do nich jakiś rurociąg. Wiem, że są plany odgruzowania tej sztolni tutaj. To jest tylko kwestia czasu, kiedy ta sztolnia zostanie tutaj odkryta. Wszystkie trzy mają być odkopane. I teraz rodzi się takie pytanie. Kto tu pierdzielił głupoty przez dziesiątki lat? Kto zakłamywał tą historię? Komu na tym najbardziej zależało? Wiem, że prace są już dosyć zaawansowane. Jeżeli dojdzie do finalizacji już tego projektu, Może wtedy poznamy prawdę, do czego była przepompownia, do czego służyły właśnie te elementy, które są związane tutaj z tą infrastrukturą nadziemną. Może uda się, że w końcu poznamy podziemne korytarze, które tu ciągną się za tak zwanym pierwszym zakładem. Kiedyś na blogu publikowałem taki materiał, list Wachmana Psiuka, który tu obserwował sytuację, siedział sobie tutaj w bocianim gnieździe, widział taką grupę jeńców, dzieci w szklanych bańkach na głowach, jak on to opisywał. Ta legenda, słuchajcie, urosła, wyolbrzymiła, ewoluowała, ja ją wielokrotnie powtarzałem. I wczoraj będąc w Łodzi, dokładnie tą samą historię słyszałem z zakładu Scheiblera. Dokładnie ludzie zaczynają to opowiadać, to co widzieli w czasie wojny, to co widzieli po wojnie. Kilkadziesiąt takich właśnie relacji dotyczących zdarzeń, które miały miejsce niby tu w Riese, przeniesione były do Łodzi. Wczoraj w Łodzi rozmawiałem właśnie na temat gadających kamieni Riese. I okazuje się, że te kryształowe archiwum, o którym już wspominałem kilkukrotnie, pójdziemy na kierunku przepompowni, o którym wspominałem już kilkakrotnie, nie ma korzeni właśnie tylko tu w kompleksie Riese, tylko rozrzucone jest po całej Polsce. Mówiące kamienie, gadające kamienie, kryształowe archiwum. Czym ono jest? Kilkadziesiąt osób zwraca mi uwagę właśnie na tajemnice zawarte w tych kryształach, ale to nikt nie musi mi ich zwracać uwagi na to, bo doskonale je znam. Zwróćcie uwagę na tą wodę. Ona z coraz większym ciśnieniem stąd wychodzi. Poniżej już są odkopywane właśnie studzienki, tak jak powiedziałem. Do czego ta woda ma służyć? Na pewno nie do celów spożywczych. Tak jak mówiłem w ostatnim filmie, geotermia. Od tamtego sprzed 3 tygodni czy sprzed 4 tygodni ten film, co nakręciłem, okazuje się, że prace odkrywkowe, odkrywcze na tym terenie są już bardzo głęboko zaawansowane. Wałbrzych ma się stać taką stolicą gospodarczą, jeżeli chodzi o antracyt, o minerały. Boguszów Gorce ze swoim barytem, do tego Stare Bogaczowice, Nowa Ruda, Słupiec. Wszystkie te kopalnie mają być reaktywowane. I teraz jeżeli to wszystko znowuż zacznie żyć, jeżeli to wszystko ożyje, jaka gwarancja, że za chwileczkę tu stare szyby kopalni Versons Glik nie będą eksplorowane? I teraz szereg lat przygotowujących infrastrukturę, te drogi, pokaż tą drogę. Ta droga została zrobiona 10 lat temu. Wszyscy zastanawiali się, po co w środku lasu takie kamienne drogi, po co na Przełęczy Marcowej i za Przystawie Wawelskim takie wzmacnianie dróg.
Tak samo ludzie w latach 30. tu się zastanawiali, dlaczego jakaś firma buduje drogi, dlaczego wąskotorówkę kładzie na polach, bo tych lasów nie było jeszcze w tamtych czasach. Musicie sobie uświadomić, że te lasy, które nas tu otaczają, no szczególnie to jest 40-letnie. Pamiętam czasy, jak tu od pierwszego zakładu do skałki nie było ani jednego drzewa, były same krzaczory. To są drzewa, które wyrosły, można powiedzieć, razem ze mną. A drzewa, które są tam dalej, które wam maskują teraz Osówkę, Soboń, to są drzewa 70-80-letnie. I ludzie się też właśnie dziwili, dlaczego są robione drogi w polach, gdzieś tam na jakichś wzgórzach. Od 1934 roku było przygotowanie terenu pod eksplorację. Później wiadomo, Druga wojna światowa, wybuch drugiej wojny światowej i przydatność tych terenów dla gospodarki III Rzeszy. Jednak taką tajemnicą niedościgłą, taką tajemnicą niewyjaśnioną jest właśnie między innymi ta przepompownia. To, co ostatnio tu właśnie o niej mówiłem, znajduje odzwierciedlenie w przyspieszonych pracach, które będą się tu odbywały. I teraz, czy wchodzę znowuż w czyjeś podwórko? Nie mam zielonego pojęcia. Jednak sam jestem szalenie ciekawy przeznaczenia właśnie tej przepompowni, przepompowni na Osówce, na Włodarzu i przepompowni w Rybnicy Leśnej. Ta w Rybnicy Leśnej jest całkowicie zapomniana, jest całkowicie ignorowana i w sumie nikt tam nie chodzi. Na dole ludzie piją, przepraszam, no między Rybnicą a Grzmiącą. Ludzie ze święconego źródełka czerpią sobie tam wodę, nie zdając sobie sprawy, że u góry właśnie jest przepompownia, z której wypływa ta woda. I teraz, idąc właśnie tym tropem historii II wojny światowej. Parę dni temu ktoś mi powiedział, że Bogusław Wołoszański, no nie ukrywam, to idol dla mnie od zawsze, zajął się polityką. Że wszedł właśnie w struktury polityczne, że będzie startował po stronie jakiejś tam partyjnej, którejś z partii. Nie wiem, środowisko zostało podzielone. Rozmawiałem z wieloma osobami. Kampania wyborcza z udziałem Bogusława Wołoszańskiego na razie odniosła taki skutek, że partia rządząca, partia wiodąca usunęła wszystkie materiały Bogusława Wołoszańskiego z TVP Historii i innych tam kanałów. Ciężko jest ponoć to znaleźć. Nie wiem, bo tego nie szukałem, ale w każdym bądź razie człowiek, który zaraził nas historią, człowiek, który zawsze daleki był od polityki, starał się, przynajmniej w moich oczach, starał się być stronniczym, nie brać żadnej ze stron, nie wspierać, nie negować. Okazuje się, że ma dość. Z takimi słowami przystępuje teraz do wyborów. I teraz zwróćcie uwagę, jak to wszystko zostało podzielone. Cała historia, którą przekazywał nam Bogusław Wołoszański, Przez partię rządzącą teraz będzie negowana. Będzie, już pamiętacie tą nagonkę z lat 90. na Bogusława Wołoszańskiego, że był rosyjskim agentem. Teraz nie wiem, czy będzie agentem niemieckim, czy jakimkolwiek. I teraz całą historię, którą on nam przekazał, między innymi dotyczącą tych terenów, trzeba będzie pisać na nowo. Kto będzie pisał tą historię? Czy ktoś weźmie kiedyś stronę Dariusza Kwietnia i na podstawie tych bzdur napisze nową historię tych terenów? No to to byłaby tragedia, której nie da się w żaden sposób odbudować. Ja sobie tak parafrazuję, ale zwróćcie uwagę na to, jak politycy kreują naszą rzeczywistość, jak politycy dobierają się do tego, co uważaliśmy za jakieś prawidła, to co uważaliśmy za jakąś świętość. Co łyse, jakieś grzyby? Po grzyby przyjdziemy zaraz. Będziemy zaraz grzyby zbierać. Pokaż, gdzie go widziałem. I tak właśnie fałszywy alarm grzybowy. Zaraz pójdziemy gdzie indziej na grzyby. Jednak wracając do Bogusława Wołoszańskiego, wracając do wplątywania ludzi, właśnie których uważa się za wzorce, za jakieś tam, nie wiem, moralne takie wskaźniki, jest dla mnie wielką pomyłką i wielkim oszustwem. W latach 30. w Niemczech dokładnie naziści powoływali się na wielkie autorytety, powoływali się na naukowców, powoływali się na ludzi sztuki i jaki był tego efekt? Wystarczyło, że Hitler doszedł w 1933 roku do władzy, a w 1934 roku powstaje pierwszy obóz koncentracyjny, wzorcowy obóz koncentracyjny w Dachau. Potem powstają kolejne obozy. U nas w Polsce, jak tylko wchodzą Niemcy na tereny Polski, to w Wejherowie, w Gdańsku i tu, na terenie Dolnego Śląska, dopiero jedynym z pierwszych obozów jest obóz Gross-Rosen. Wcześniej powstają jakieś tutaj małe filie, jakieś małe komanda robocze, jednak od razu powstają obozy koncentracyjne, obozy eksterminacji i obozy zagłady. Tak jak już wcześniej powiedziałem, ludzie tu w 1934, 1936 roku dziwili się, że firmy budują tutaj te drogi, że w rejonie rolniczym w sumie, gdzie wojna nigdy nie zaglądała, jedynym wyjątkiem jest kampania napoleońska, żołnierze Napoleona, którzy szli tędy właśnie na twierdzę kłodzką, zatrzymali się ponoć w Grzmiącej, przechodzili przez rzeczkę, Kotliną Kłodzką się przesuwali. Tak poza tym epizodem wojny tu nie było. I małe, takie zaciszne, gdzieś urokliwe miasteczko w pewnym momencie staje się centrum, no nie powiem, że centrum jakimś tam wielkim, ale jakimś elementem wielkiego centrum eksperymentacyjno-niewolniczego. Niemcy mają tu w pewnym momencie na terenie samej Głuszycy około 70 baraków jenieckich. Jak czytać statystyki, to w takim baraku od 150 do 500 jeńców się mieściło. Co jest najgorsze, że czy w archiwum Gross-Rosen, czy w jakichś innych archiwach nie znajdziemy żadnych wzmianek na ten temat. Ogólne, lakoniczne informacje, że komando takie a takie ze Stalagu 7A Praga Oni gdzieś wykonywali jakieś prace w obrębie gór Sowich. To już jest sukces, że jeżeli chodzi o góry Sowie, że coś się tam wspomina. No i jeżeli już, to pada nazwa Wałbrzych. Głuszyca bardzo rzadko jest wymieniana, a jak już jest wymieniana, to jako obóz, którego filią był obóz, podobóz w Książu. Czyli zwróćcie uwagę, jak to jest wszystko pomieszane. Niedaleko stąd są Sulistrowice, duże ośrodki Lebensbornu. Komanda dzieci, które tu były. Jedlina Zdrój, czyli Bad Charlottenbrunn w czasie II wojny światowej. Po II wojnie światowej jest jednym z największych takich zagłębi, gdzie są domy dziecka i sierocińce. Skąd te dzieci się wzięły? W Głuszycy, na ulicy Leśnej, tam gdzie był szpital. Dzisiaj nie wiem, co tam nawet jest w tym budynku. Słyszałem, że tam ma być super ekskluzywny dom starców. Była ochronka dla dzieci żydowskich. Tam mały Szewek Weiss się wychowywał. No i tą historię już kiedyś przytaczałem. Oczywiście też już się z tego tłumaczyłem, bo jakaś wełniana istota oczywiście doniosła w imieniu Szewecha. Jednak te wszystkie historie, one się zazębiają, one ze sobą się wszystkie łączą. Sztolnia, która ma być też odkopywana. Dokąd ona prowadzi? Dokąd prowadzą wszystkie rury? Przejdziemy do tych stawików i ujęcia wodnego, które od zawsze dla nas było takim miejscem normalnym. Nic nadzwyczajnego żeśmy w tym miejscu nie widzieli. Dlaczego? Myśmy na tym terenie się wychowali. My żeśmy to widzieli od dziecka i żadnej sensacji w tym żeśmy nie widzieli. Nie widzieliśmy sensacji w tym, że znajdowaliśmy niemieckie flagi, hełmy, części uzbrojenia, granaty. Zawsze, słuchajcie, na tym terenie tu było tego pełno. Przykładem Johan, motocyklista. Ten, który jeździ tu z motorem, z koszem, on zawsze, zawsze, słuchajcie, przy sobie miał no wszystko, co żeśmy marzyli. Bagnety, karabiny, miny, drabiny, krawaty, wiązał wszystko. I teraz wczoraj, to znaczy, bo wczoraj żeśmy dojechali tutaj dosyć późno, ale byliśmy na spotkaniu i okazuje się, że ta woda ma swoje ujęcia, swoje źródło, można powiedzieć, tam u góry przy tym spiętrzeniu, które Wam wielokrotnie pokazywałem. Czyli sieć kanałów, sieć rur, sieć, nie wiem, wodociągowa, ona z tamtego miejsca biegnie tu na dół. Czyli te rury są. I dzisiaj ktoś, słuchajcie, to wykorzysta. Nie wiem, czy ktoś za to weźmie ciężkie pieniądze, czy ktoś już wziął za to ciężkie pieniądze. I zwróćcie uwagę, jak ta woda biegnie. Specjalnie, nie wiem, idę od początku, pokazuję już Wam wielokrotnie. Nikt jeszcze do tej pory nie zwrócił uwagi na to. Ja nawet kiedyś dziurę zrobiłem, żeby woda zalewała sztolnię, żeby odkryła nam sztolnię, to potem ktoś to zasypał, zagruzował. Niektórzy podejrzewają szalonego koparkowego o to. Jednak Ktoś inny to zupełnie zrobił. Ktoś inny podjechał ciężarówką i wsypał tam gruz. I teraz zwróćcie uwagę, każdy ten ciek wodny, to już jest trzeci, tu jest czwarty. Pokazuje nam wyraźnie, znajdują się nad sztolniami. Sztolnia numer 1, sztolnia numer 2, sztolnia numer 3 i sztolnia numer 4. I ta woda, słuchajcie, biegnie wypływa z nad tych sztolni. Ktoś powiedział, że to są odwodnienia. No gdyby to były odwodnienia, to dlaczego one wszystkie są w kamiennych, pięknych rurach? Dlaczego ta woda nie wychodzi poniżej sztolni, tylko nad sztolnią? Czy to było zasilanie? I słuchajcie, co ciekawe, te rury, te wszystkie, jak tutaj sobie pójdziecie, nawet wystarczy w tą rurę, to zdradzam tutaj, jak to zrobić, wziąć pręt długi, jakiś tam dwumetrowy, sobie włożyć, one sobie gdzieś idą tu. Znajomy był z kamerą taką 15-metrową, ta nie wiem, kamera przepysłowa, taki wi, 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 na końcu jest, sobie on tak lata. W jednym z takich ujęć wpuściliśmy, słuchajcie, brakło kabla. I to dalej się jeszcze ciągnęło. Czyli jeżeli prywatna osoba jest w stanie coś takiego zrobić, to co dopiero mogą tutaj wyspecjalizowane firmy. Słuchajcie, zawsze od dziecka ta sztolnia była drożna. Ona była nie tyle do końca zasypana, jak była zawalona. Ona była w najlepszym stanie. Chodź tu podejdziemy. Jej degradacji dokonali pracownicy pierwszego zakładu w latach 90. Ale do dzisiaj jeszcze ktoś tam sobie przychodzi, ktoś do dzisiaj tam rozkopuje, można trafić fragment, który prowadzi głębiej. I to jest dziwne, że ta sztolnia nie prowadzi w linii poziomej, tylko idzie upadowo w dół. Czyli to by potwierdzało teorię, że tu były upadówki, ale jeżeli były upadówki, to one musiały prowadzić do chodników poprzecznych. Czy kiedyś ta tajemnica zostanie wyjaśniona? Czy... No wyjdź, bo zaraz się tu wykopertniesz i będę... I jak się kopie tam? Fragmenty pieców kaflowych. Czyli to mógłby być kolejny dowód na to, że pomieszczenia były wykończone. Jeżeli był piec kaflowy, no to którędyś musiał dym wychodzić, musiało wchodzić powietrze. Jeżeli ktoś postawił gdzieś już pod ziemią piec kaflowy, to musiał już tam mieszkać. I teraz rodzi się właśnie takie pytanie. Kto był tutaj największym takim strażnikiem tych tajemnic? Zawsze podejrzewaliśmy ogrodnika, zawsze podejrzewaliśmy Francuza, zawsze podejrzewaliśmy starą Ochmanową, zawsze śledziliśmy tu parę innych osób i z tego naszego śledzenia i z tych naszych dziecinnych legend w sumie powstał gigantyczny obraz kompleksu o nazwie Moje Rizy. Słuchajcie, tu się wychowałem się na tych opowieściach i z przerażeniem, słuchajcie, patrzę na niektórych, którzy teraz, nie wiem, od roku, od półtora roku, biegają tu z kamerami po tym terenie, kręcą materiały, gdzieś tam jadą po mnie, powołują się na mnie albo mnie ośmieszają, kręcą jakiś filmik, czepią kasiorę, zapominają o temacie i jadą dalej. Jednak są lokersi, zostają tu ludzie, zostają właśnie te opowieści i drążenie właśnie do czego. Ja cały czas Wam teraz zaznaczam, że ja sam nie wiem, czego chcę. Wrzucam Wam te filmy, pokazuję Wam ten teren. Słuchajcie, moja fascynacja tym nie mija z roku na rok. Ja jestem coraz bardziej tym taki nakręcony, bo wiem, że kiedy ruszą te prace tutaj, kiedy ruszy ta geotermia, kiedy ruszy tutaj taki przemysł, te rzeczy będą odsłaniane. Tak jak pokazywałem Wam wczoraj w Łodzi, z racji właśnie tej modernizacji Łodzi, rozkopywania tych kamienic, już się nie robi takiej tajemnicy jak kiedyś, że znaleziono jakiś tam kanał albo coś. Teraz można sobie swobodnie tam dojść. Okazuje się, że wszystkie fabryki, zakłady były połączone. W momencie, kiedy Żydzi budowali swoje zakłady, żeby nie płacić jakiegoś tam myta za jazdę ulicami, po prostu kopali chodniki pod ziemią, łączyli sobie te zakłady ze sobą i powiedzenie, ulice wasze, kamienice nasze. Żydzi na przykład na ulicy Sienkiewicza, jak wybudowali te kamienice, wszystkie kamienice połączyli ze sobą szeregiem piwnic, czyli mamy do czynienia, słuchajcie, z gigantycznym kompleksem. I teraz budowanie tu w takim miejscu. Te drogi, które wszystkie tutaj właśnie powstają. Jedna, druga, trzecia, czwarta droga, one powstały już w 1934 roku. Zanim prace ruszyły w 1943, to w 1934 roku już prowadzono tutaj pierwsze prace. I już są o tym wzmianki w konsorcjum górniczym. Anna, przerwij na chwilę. Słuchajcie, musieliśmy przegrać nagrywanie na chwilę, bo tu szaleniec, powiem tak, <laughs> gonił nas przez las, zobaczył mnie gdzieś w Głuszycy, zostawił samochód na stacji benzynowej i leciał za nami, żeby spotkać. Kolega z Kalisza.
Witam, Patryk. Chciałbym pozdrowić swoją teściową, która pana Darka ogląda, panią Sabinę. No przede wszystkim Darka, przede wszystkim pana Darka pozdrowić i pozdrowić wszystkich, co oglądają pana Darka.
Pani Sabino, pozdrowienia.
Udało się w końcu, szukałem 5 lat i się udało.
Także słuchajcie, to jest dowód na to, ja nie ukrywam, ja idąc tutaj mam oczy dookoła głowy, żeby właśnie coś takiego się nie wydarzyło. Ukrywam się. Dlaczego? No wczoraj też głupia sytuacja w Łodzi. No było nas na początku kilka osób, potem zrobiło się kilkadziesiąt. Powiedziałem, że będę na Parku Śledzia, zaraz tam masa ludzi się nawinęła i tutaj jest dokładnie to samo. Słuchajcie, przechodzę gdzieś koło Łusówki, gdzieś, o Jezu, pan Darek idzie. Słuchajcie, w pewnym momencie robi się tłok i nie wińcie mnie za to. Po prostu Uszanujcie to, że wybrałem sobie taką wolność, że wybrałem sobie życie indywidualisty, no i ale jest możliwe, można?
Można. Jestem tego świadkiem.
Można spotkać?
<laughs> Przede wszystkim.
<laughs> Także powodzenia, miłego, pozdrów narzeczoną i pozdrów teściową.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Pozdrowię. Dziękuję, panie Darku.
No na razie, hej. Pokaz oddalającego się fana. <laughs> No cześć. Także słuchajcie, to jest właśnie niesamowite. Gdziekolwiek pojadę. Ostatnio w Sztutowie też była bardzo taka, no z jednej strony fajna sytuacja, bo przewodnik, który tam oprowadzał ludzi, no trochę nieswojo się poczuł. Ostatnio też miałem taką sytuację pod Osówką, no gdzieś tam przełaziłem, ktoś rzucił hasło, że idę. Słuchajcie, jest zamysł. Zrobimy spotkanie. Na pewno jak Pono ogarnie swoje wszystkie tematy, jak już skończy tą swoją szaloną trasę koncertową, na pewno zorganizujemy spotkanie w knajpie Pona w Warszawie. Później będzie spotkanie tutaj w Głuszycy. No bo słuchajcie, nie wiadomo co będzie dalej. Wszyscy mówią, że trzeba się spotkać, mimo że właśnie ukrywam się, uciekam w zasadzie, no przepraszam nieraz osoby, które gdzieś tam mnie widzą z daleka, znikam. Także cenię sobie indywidualność. Także no fajna sytuacja. Pani jak miała na imię?
Sabina. Sabina.
Pozdrawiamy panią Sabinę jeszcze raz, także miłego oglądania. I ktoś, kto chce mnie znaleźć, znajdzie. Słuchajcie, czystym przykładem są prokuratury w Polsce, także <laughs> nie ma problemu. Wracając do tematu. W 1934 roku powstaje szereg tych dróg. Powstają tu właśnie wąskotorówki, powstają drogi o bardzo szerokim promieniu skrętu. Jeden z takich się właśnie uchował do dzisiaj w okolicach Gontowej. I do czego one miały służyć? Przede wszystkim czemu miały służyć te dróżki? Przejdziemy się teraz jedną z nich właśnie. Zawsze to było, że lasy używały ich do ściągania drewna, że za pomocą tych wykrotów, tych, no nie wiem jak to nazwać, wyżłobień, ciężki sprzęt zjeżdżał, ściągając drewno na dół. Powiem wam, nie pamiętam czegoś takiego. Za dziecka nie pamiętam, żeby tu były prowadzone jakieś wyręby, bo te drzewa były za małe, za młode. Natomiast pamiętam, że większość tych dróg była utwardzonych. Te drogi były, słuchajcie, no nie powiem, że w stanie idealnym, ale do użytku takiego codziennego wóz konny tędy swobodnie wjeżdżał i zjeżdżał. Teraz to, co widzimy, to jest właśnie degradacja, ta, która jest tu prowadzona przez, nie wiem, zarządców lasów, którzy faktycznie puszczali to przez jakiś czas ciężki sprzęt, który degradował te tereny. I teraz tak, my jesteśmy nad ogrodnikiem, nad pierwszym zakładem, właśnie nad tymi tajemniczymi sztolniami. I tu miał się znajdować, dokładnie dochodzimy do tego miejsca, plac budowy.
Pamiętam za dziecka, jak tu żeśmy przychodzili, leżały tu worki z cementem, leżały jakieś pręty metalowe, jakieś bale drewniane. Z czasem to wszystko zostało stąd wyczyszczone i wyniesione. Rozmawiałem jeszcze swojego czasu z człowiekiem, który już nie żyje, który opowiadał, że w latach 50. został wprowadzony wręcz taki nakaz brania materiałów budowlanych właśnie tu z tych terenów. Jak ktoś budował dom, jak ktoś, nie wiem, wzmacniał jakąś tam działkę, jak powstawały ogródki działkowe, ludzie mieli sobie brać materiały, te, które leżały w lasach. I teraz te drogi, które tutaj się rozchodzą w prawo, w lewo i taki, słuchajcie, mały placyk, do niego prowadzi tutaj w sumie 6 dróg. Dlaczego? W jakim celu tutaj 6 dróg było doprowadzonych do takiego jednego skrawka? Tak faktem, że tam zaraz zejdziemy do rozwidlenia i do skrzyżowania. Masa, słuchajcie, takich tajemnic. Nie wiem, mam nadzieję, że w momencie, kiedy ruszą te inwestycje, zginie zainteresowanie właśnie aspektem historycznym i wtedy będzie można zrobić coś takiego, jak robiłem w Łodzi, w Krakowie, założyć ciuchy robola, wejść sobie na teren budowy i popatrzeć, co będzie tam odkopywane.